Zobaczcie, że napotkał na drodze bromki Br-, które oczywiście utlenił i od razu sobie napiszmy tę reakcję, bo tutaj o to pytają w formie jonowej skróconej równanie reakcji. Czyli Br-, bromki utleniają się pod wpływem chloru do bromu na zerowym stopniu utlenienia, natomiast chlor redukuje się do Cl-. I teraz zobaczcie, powstał nam w wyniku tej reakcji brom. Tutaj powstał nam brom w tej fazie wodnej, ale przecież brom jest jako związek niepolarny lepiej rozpuszczalny w tym tetrachlorometanie, w tej warstwie organicznej. Czyli jak Br- utleniły się do bromu, do Br2, to ten brom sobie po prostu przeszedł do tej warstwy organicznej i zabarwił ją teraz na jaki kolor? Na ten kolor tutaj taki pomarańczowo-czerwony. Gdybym miała ten roztwór sporządzić z bezwodnego Na2CO3, no to po prostu wzięłabym 25 gramów substancji, uzupełniła wodą do 500 gram i tyle. Natomiast tutaj mam sól uwodnioną. 1 mol Na2CO3 waży 106 gramów, natomiast 1 mol dziesięciowodnej soli Na2CO3 razy 10H2O, no to oczywiście mamy tyle samo plus 180, czyli 286 gramów. I teraz potrzebuję 25 gramów tego bezwodnego węglanu sodu. To mogę policzyć, ile w takim razie musiałabym wziąć tego dziesięciowodnego. Oczywiście dużo, dużo więcej, a konkretnie 67,45 gramów tego dziesięciowodnego. I teraz jeżeli mam sporządzić taki roztwór, to właśnie taka jest masa tego dziesięciowodnego węglanu sodu, żeby ten mój roztwór sporządzić, a ile wody? 500 gramów mam w sumie roztworu, czyli 500 gramów minus masa tej mojej soli uwodnionej 67,45, zostaje wody 432,55 gramów wody. Jak ta sól wewnętrzna wygląda? To jest taka sól, która pochodzi od słabego kwasu karboksylowego i słabej zasady, aminy. Jeżeli ja teraz do tej soli słabego kwasu dodam mocny kwas, to oczywiście cofnę dysocjację tego kwasu, w związku z tym mój aminokwas, ten jon obojnaczy, będzie przyjmował tutaj do tej grupy COO- te H+ i będzie cofała się dysocjacja i w tym pH poniżej punktu izoelektrycznego mój aminokwas będzie wyglądał tak.
CH3CH, tutaj NH3 zostawiamy oczywiście, NH3+, natomiast już nie ma grupy COO-, tylko mam grupę COOH niezdysocjowaną. I teraz zobaczcie, dodaję OH- i Wy czasami robicie taki błąd, że myślicie, że kiedy tutaj będę dodawała, odwrotnie teraz idziemy do góry, nie? Dodajemy jonów OH-, to Wy często myślicie tak, że do tej formy, jeśli będę dodawała OH minusów, to OH minusy zjedzą te H plusy z tej grupy NH3 i powstanie cząsteczka obojętna. Ale zobaczcie, przecież miałam niskie pH, jeżeli ja teraz będę podnosiła pH, to dojdę do punktu izoelektrycznego, więc do takiego momentu, kiedy mój aminokwas będzie całkowicie zjonizowany, więc dodawanie OH minusów spowoduje zjedzenie tutaj tego wodoru, tego H plusa i dostanę jon obojnaczy. 1% zanieczyszczeń wyliczyliśmy 9,9 grama, natomiast masa to jest liczba moli razy masa molowa, więc liczymy sobie, że na te 9,9 grama składają się węglan wapnia i węglan magnezu. Czyli masa węglanu wapnia to jest liczba moli węglanu wapnia, ja to oznaczyłam jako X, plus, oczywiście razy 100 gramów na mol, dlatego że masa molowa węglanu wapnia to jest 100, plus masa mojego MgCO3. Masa MgCO3 to jest liczba moli MgCO3, oznaczyłam to sobie jako Y, razy masa molowa 84, czyli to mam tę część dotyczącą masy. Natomiast część dotycząca objętości tego dwutlenku węgla, no to liczba moli dwutlenku węgla, gdzieś tam go sobie wcześniej obliczyłam, o liczba moli dwutlenku węgla 2,4 na 22,4, bo taką tutaj objętość mieliśmy 2,24, no bo warunki normalne, czyli 0,107 mola CO2.
W ten sam sposób układamy człony naszego układu równań. I jeszcze musimy zerknąć sobie, dziewczyny, na stechiometrię tego procesu. Ile moli dwutlenku węgla jest wydzielane w każdej z tych reakcji. Oba z tych procesów są 1 do 1, więc jeżeli reaguje mi odpowiednio X i Y moli każdego z tych węglanów, to powstaje mi X i Y moli CO2. W związku z tym, jeżeli dodam sobie ilości moli dwutlenku węgla, które powstały w tych dwóch reakcjach, czyli X i Y, to w sumie to musi stanowić 0,107 mola.
W probówce znajdują się związki chromu, aby z roztworu A otrzymać związek B należy dodać. No i tutaj przypominamy to, co ostatnio mówiliśmy, czyli chrom na szóstym stopniu utlenienia występuje w postaci dichromianu i w postaci CrO4 2-, czyli chromianu. Ten jest pomarańczowy, ten jest żółty.
I to, co musicie zapamiętać, to trwałość tych jonów. Jony dichromianowe są trwałe w środowisku kwasowym, natomiast jony chromianowe 6 są trwałe w środowisku zasadowym. No więc, żeby teraz przejść z aby związku A, czyli z pomarańczowego, czyli jakby zaszła w prawą stronę, to czego musimy dodać? Utleniacz reduktor odpada, ponieważ tutaj nie zmienia się stopień utlenienia, my musimy dodać jony OH-, czyli po prostu zasady.